Dobrze więc, szanowny braciszku, oto materiał kręcony specjalnie dla Ciebie. Akurat gotuję sobie obiad. Także mam troszeczkę bałagan, jak widać. Naczynia jeszcze nie pozmywane. Ziemniaki zaraz się wygotują, to lepiej zakręcimy. Yy, właśnie sobie piekę kurczaka. Jak widać, już nawet dochodzi do siebie. Yy, tak. A tak wygląda teraz pokój. Kupiłem wczoraj sobie kwiaty. Yy, te, które kupiłem wcześniej, okazały się kwiatami ogrodowymi. Także, jak domyślasz się, zwiędły. To jest mój komputer, którego właśnie do Ciebie piszę. Mój kosz owoców. Yy, tu mam drugiego tego kwiata, a oto jest moment, którym najbardziej chciałem Ci się pochwalić. A to moje rybki. Zajmę to, ponieważ jeszcze nie miałem okazji zamontować, nie miałem to znaczy czasu zamontować mi światła. Mam nadzieję, że już jutro się doczekają. Proszę bardzo, są to gubiki. Mają jaskinię nawet. Tylko że na tej kamerze nie widać tego zbyt rewelacyjnie. Także to jest T V, który właściwie nie jest mi potrzebny, ponieważ jeszcze nigdy go nie odpalałem. No i tak to w każdym razie wygląda. Aha. Jeżeli jednak zdecydujesz, że przyjdziesz odwiedzić swojego młodszego braciszka, to to będzie twój pokój. Masz nawet kominek, a tutaj niestety światła nie ma. Ale pozwolę, pozwoli, że zapalę światło. Tak to wygląda. Akurat pościel się pierze. Także tu będzie zostawał. Tu masz nawet wielką szafę. No to już sam sobie zarządzisz. O ile przyjedziesz do mnie. Dobra, później zgaszę światło. No i tak to by wyglądało. Także braciszku, do zobaczenia na gadu.